Umarłeś, Śmierć numer trzydzieści osiem. W końcu trzeba o tym opowiedzieć. Co dokładnie stało się w śmierci numer dziewięć. Zasługujecie w końcu na prawdę. O tym, co znajduje się w piekle. Tak, to co słyszeliście, to wszystko prawda. Piekło, niebo, zaświaty i inne światy non-mundum. To prawda. Właśnie do takich rzeczy zostałem podróżnikiem. W końcu jestem Albert Ulrich. Opowiem wam tę historię, żebyście już wy nie musieli. Piekło jest z grubsza właśnie takie, o jakim słyszeliśmy. Jest ono podzielone na cztery części. Wschodnią częścią włada król Baal, który uważany jest za protoplastę wszystkich animagów oraz zmiennokształtnych, ponieważ sam nie pokazuje swojej pierwotnej formy. Zawsze ukrywa się pod innymi postaciami. Śmiertelnikom z Nibiru ukazuje się zazwyczaj pod postacią kota, ropuchy lub nawet człowieka. Wszyscy wizualizujemy go sobie jako taką nienaturalną hybrydę wszystkiego. Następny król Zachodu jest bratem Bala. Belial jest mistrzem kłamstw i iluzji. Dla czarnych magów z Nibiru jest on patronem iluzjonistów oraz złotoustych bandytów. Przedstawiany jest jako dwa anioły na boskim rydwanie. Tylko jeden z nich jest prawdziwy i nigdy nie wiadomo który, ponieważ zawsze jeden mówi, że drugi jest fałszywy. I odwrotnie. Południową częścią piekła włada Paimon. Jest on przedstawiany jako bogaty człowiek na wielbłądzie. Posiada on największą część wojska piekieł, która również stanowi jego chór. Północna część piekła należy do Azmodana, inaczej zwanego Azmodajem lub Azmodeuszem. Przedstawiany jest jako postać mędrca na demonicznym smoku. Potrafi przejrzeć istotę na wylot oraz jej myśli i potrafi w nich mącić. Na Nibiru uważany jest za patrona magów umysłu. Mieszkańcy y, światów non-mundum to nic innego jak zmarłe istoty ze światów żywych, cielesnych, przez co większość z nich wygląda po prostu jak mieszkańcy Nibiru. Lecz jeżeli jeden z mieszkańców piekła zostanie przywołany do świata żywych, wtedy tam ukazuje się jako uosobienie swoich grzechów, za które trafił właśnie do piekła. Staje się istnym potworem. To, czy będzie umiał porozumiewać się z żywymi istotami, zależy od jego siły duszy. Im silniejsza dusza, tym bardziej potrafi porozumieć się z innymi. Zazwyczaj to są po prostu demoniczne bestie, które Popełniają grzechy. Północ piekła jest w pełni zamarznięta. Lecz południe za tysiącmilową szkarłatną pustynią skąpana jest w magmie i płomieniach. W centrum całego piekła, pomiędzy wszystkimi kierunkami tego podziemnego świata. Oczywiście mieszka tam ktoś, kogo my, żyjący, nazywamy szatanem, Lucyferem, Belzebubem, księciem ciemności czy Knagą. Oczywiście schodząc do Morza Zagubionych, umarłem, a moja dusza została przetransportowana do piekła. W światach non-mundum istoty duchowe stają się cielesne i czują ból. Wszystko, co przed chwilą opisałem, było jedynie snem, wizualizacją i przebłyskiem faktów, ponieważ tacy głupcy jak ja, którzy samodzielnie oddają się w ręce śmierci i nie szanujący życia, w piekle czeka na nich najgorszy przedział. Wieczne płomienie, które sprawiają nieopisany ból, jednakże nie zabijają. Dusza w piekle jest praktycznie nieśmiertelna, jeżeli Pan tego zechce. Niektóre tam istoty siedzą w tych płomieniach dziesiątki tysięcy lat. Jednakże, jak mówiłem w śmierci numer dziewięć, uratowała mnie pewna kobieta. Nie wiem, czy w płomieniach spędziłem tydzień, czy może lata. Wiem, że zabrała mnie w kolejne miejsce Non-Mundum. Mianowicie w niebiosa. Opuściłem jeden świat i wkroczyłem w następny. Co oczywiście znaczy, że tak, ginąłem po raz trzydziesty ósmy.